Cześć, tu Magda Szczepańska ze Szkoły Języka Norweskiego Trolltunga. Dzisiejszy odcinek będzie inspirowany wpisem na blogu zaprzyjaźnionej Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. Opowiemy sobie o słówkach związanych ze snem. Zapraszam. En drøm. Sen w znaczeniu historii, które przeżywamy, będąc pogrążeni we śnie. En søvn. Sen jako stan głębokiego odpoczynku. En søvnløshet. Bezsenność. En lur. Drzemka. Ei seng. Łóżko. Et sengetøy. Pościel. Et laken. Prześcieradło. Ei pute. Poduszka. Ei dyne. Kołdra. Et teppe. Koc. En nattasang albo en vuggesang. Kołysanka. En søvnpille. Tabletka nasenna. En nattkjole. Koszula nocna. En pyjamas. Piżama. Ei vekkerklokke. Budzik. En morgenfugl. Ranny ptaszek. En natteravn. Nocny marek. A teraz lista kilku czasowników związanych ze snem oraz pobudką, które bardzo lubią nam się mylić. Mam nadzieję, że po tym odcinku już wszystko będzie dla Was jasne. Å sove to spać. Å sovne zasypiać. Å gå i søvne lunatykować. Å snorke chrapać. Å gjespe ziewać. Å forsove seg zaspać. Å våke czuwać, w sensie próbować nie zasypiać. Å våkne budzić się. Å vekke noen budzić kogoś. A na koniec jeszcze kilka zdań, które zawierają właśnie te czasowniki i wyrażenia, o których powiedziałam wcześniej. Linda hadde ikke sovet på to netter og var helt utslitt. Linda nie spała przez dwie noce i była totalnie wykończona.
Snorking er vanlig. Snorkingen kan påvirke søvnkvaliteten. Chrapanie jest dość powszechne. Chrapanie może wpływać na jakość snu. Jeg hørte ham snorke utenfor døren. Usłyszałem jego chrapanie za drzwiami. Janne gjespet hele kvelden. Janne ziewała cały wieczór. Petter har sovet for seg i dag. Han glemte å sette på vekkerklokke. Petter dziś zaspał. Zapomniał nastawić budzika. Den vanligste årsaken til tretthet er for lite søvn, eller at søvnen har vært dårlig. Najczęstszą przyczyną zmęczenia jest mała ilość snu albo to, że sen był kiepski. Under søvnen slapper kroppen av, blodtrykket synker, pulsen og kroppstemperaturen synker, pustene blir færre og musklene slapper av. Podczas snu ciało odpręża się, spada ciśnienie krwi, obniża się tętno i temperatura ciała, oddech staje się rzadszy, a mięśnie rozluźniają się. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego albo że uporządkowaliście swoją wiedzę, no i że nie zasnęliście. Jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka, subskrybowania naszego kanału i bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego wideo. Zapraszam na kolejny filmik już za tydzień. Cześć! Mam nadzieję, że nie zaśniecie podczas tego odcinka, ale że okaże się on wręcz przeciwnie, bardzo ciekawy. Nauczymy się słów i wyrażeń związanych właśnie z, ze snem.
Na wakacjach albo do dwudziestego kwietnia.
I co? <laughs> Dobra, idziemy spać. <clears throat>